Witam, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich. Jestem w Dunkin' Donuts, jest tu trochę osób, więc trochę ciszej, żeby nie przeszkadzać. Kilka refleksji na temat Eucharystii, bardzo prostych, bo czasami wyższa teologia może być niezrozumiana, więc zanim dojdziemy sobie do spraw bardziej skomplikowanych i zawiłych, trzeba się skoncentrować na bardzo pro- znaczeniu bardzo prostych pojęć, które nawet dzieci rozumieją. I tak przyjrzyjmy się kilku słowom Jezusa Chrystusa z szóstego rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Jezus Chrystus był Bogiem, jest Bogiem i stał się doskonałym człowiekiem, Homo sapiens. I właśnie jako Homo sapiens mówi do Homo sapiensów. Niestety trzeba sobie powiedzieć, że obok Homo sapiensa jest jeszcze właśnie Homo luterus. Homo luterus, czyli człowiek Lutra, tak to nazwijmy, od Homo sapiensa Homo luterusem, który odznacza się znacznie niższym poziomem poznawczym, znacznie niższym poziomem odróżniania pojęć. I przechodząc do rzeczy. <clears throat> Jezus Chrystus jako doskonały Homo sapiens mówi o spożywaniu. Homo luterus mówi, że to spożywanie to znaczy słuchanie. Czym jest spożywanie? Otóż, homo, drodzy homo luterusi, spożywanie nie jest słuchaniem. Spożywanie to jest, inaczej mówiąc, jedzenie, konsumpcja, bądź bardziej ordynarnie żarcie. Czyli bierze się jakieś jedzenie, bo spożywa się jedzenie, spożywa się pokarm, prawda? I weźmy sobie tutaj na przykład mięso. Nabieramy mięso widelcem bądź jakąś <clears throat> łyżką z garnka bądź z patelni Prawda, nakładamy na talerz, to jest proces wstępny i następnie przechodzimy do spożywania. Spożywanie, czyli mając w ręku widelec i nóż, kroimy kawałek mięsa i zaczynamy spożywać. Spożywanie zaczyna się od jamy ustnej, czyli wsadzamy do ust, gryziemy, przeżuwamy, następnie połykamy. To jest spożywanie. Prawda? Więc do spożywania potrzebne jest, są usta, jama ustna. Prawda? I to jest spożywanie. Spożywanie inaczej jedzenie. Tak, czynność, którą wykonujemy kilka razy dziennie. I to jest spożywanie. Natomiast słuchanie, moi drodzy, to jest inny proces. I do słuchania niepotrzebna jest jama ustna, ale inny narząd, ucho, czyli narządy słuchowe, które zewnętrznie patrząc, prawda, no to widzimy ucho i całą resztę systemu, która jest wewnątrz głowy, niewidoczna. Więc mamy dwa pojęcia: spożywanie i słuchanie. Do słuchania na przykład muzyki, czy jakiegoś <clears throat> kazania, czy czegokolwiek, potrzebne jest ucho. Słuchanie nie jest spożywaniem, a spożywanie nie jest słuchaniem. Prawda? Bo spożywa się, no to się coś je, czyli wsadza się do ust. Natomiast słuchanie używa się ucha. Prawda? Więc mamy dwa pojęcia spożywania i słuchania. Spożywanie to jest są jama ustna, a do słuchania jest potrzebne ucho. I teraz, moi drodzy, Homo sapiensi i Homo luterusi. Chrystus w szóstym rozdziale bardzo często mówi o spożywaniu chleba bądź spożywaniu ciała. I Homo Luterus po przeczytaniu szóstego rozdziału dochodzi do wniosku, że to spożywanie to znaczy słuchanie słowa. No właśnie, tak jak zaznaczyliśmy sobie na początku, Homo Luterus odznacza się znacznie niższym poziomem i zdolnością odróżniania nawet tak prostych pojęć, które są jasne dla dzieci Homo sapiensów. Prawda? No, dla dzieci Homo Luterusów, no tu jest taki problem właśnie. Mylą słuchanie z pojęciem. Jezus nie był Homo Luterusem. Jezus był Homo sapiensem.
Tak należy wierzyć, <clears throat> prawda? I teraz drugie pojęcie, które dla Homo sapiensa jest oczywiste, natomiast dla Homo luterusa już nie do końca. Chrystus mówi w Ewangelii Świętego Jana, iż ciało Jego, ciało moje jest prawdziwym pokarmem. Pokarm, jakby Homo Luterus nie wiedział, to też jest jedzenie. Jedzenie, pokarm, posiłek, prawda? No to są pochodne właśnie od tego, to są słowa, które wskazują na zupę, na mięso, na mleko, na, na to wszystko, co jemy, spożywamy, czyli wsadzamy do ust. I Jezus, Homo sapiens, mówi, że to ciało, które nam daje, jest prawdziwym pokarmem. Natomiast Homo Luterus, odznaczający się właśnie niższym poziomem poznawczym, to słowo prawdziwe bierze za znaczenie, za symbol, za jakąś rzeczywistość duchową. I komu tu wierzyć? Homo sapiensowi, doskonałemu Chrystusowi, czy niż, odznaczającym się niższym poziomem poznania Homo Luterusowi? No, ja wolę słuchać Homo sapiensa, Chrystusa doskonałego, który mówi, że to ciało, które trzeba spożyć, czyli wsadzić sobie do jamy ustnej, jest prawdziwym, a nie jakąś przenoś, a nie jakimś przenośnym pokarmem. I tutaj znów mamy właśnie różnicę poję- między pojęciami. Prawdziwość, a jakaś przenośnia, jakiś symbol, jakaś duchowa rzeczywistość, prawda? No, Jezus definiuje bardzo prosto i to jest oczywiste dla Homo sapiensa. Natomiast no, Homo Luterus ma tutaj problem. I właśnie dla takich Homo Luterusów, żeby było klarowne, o co Jezusowi chodzi, daje przykład ze Starego Testamentu, odnosząc się do manny, którą spożywali Izraelici na pustyni. Czy Izraelici słuchali manny, czyli używali ucha do tego, by usłyszeć, co manna ma do powiedzenia? Nie. Właśnie Izraelici, jak dostali mannę, to wyszli z michą, z naczyniem jakimś, zbierali tą mannę na potrzeby dnia i spożywali, czyli znów przygotowywali odpowiednio, wsadzali do jamy ustnej, do przewodu i przełykając do, poka- do systemu pokarmowego, trawiennego, prawda? I to było spożywanie manny. I właśnie dla takich homo luterusów Jezus mówi, że ten chleb jest prawdziwym pokarmem, czyli tak jak Izraelici spożywali, czyli wsadzali sobie do ust mannę i przeżywali, tak samo Chrystus mówi, że ciało, które nam daje, Jego ciało, ten chleb, który którym jest Chrystus, należy właśnie w taki sposób spożywać, czyli używać jamy ustnej, wsadzać do ust. I Jezus mówi, że ten pokarm jest prawdziwy, tak jak prawdziwa była manna. Manna z nieba nie była jakąś rzeczywistością duchową, jakąś rzeczywistością, której należało słuchać, tylko po prostu spożywać. Więc to powinno Homo Luterusowi pomóc zrozumieć, że Jezus faktycznie ma na myśli prawdziwe spożywanie prawdziwego pokarmu, którym jest Jego ciało. Następnie rodzi się pytanie, troszeczkę wyżej podniesiemy poprzeczkę, gdzie Jezus Chrystus w Ewangelii mówi, że należy spożywać Jego słowo. Otóż, kiedy Chrystus mówi o swoim słowie, to właśnie używa pojęcia słuchać. Kto słucha słowa mojego. Słuchać słowa. Słuchanie właśnie to potrzebne jest ucho. Słuchanie nie jest spożywaniem. Nikt, kto tylko słucha, nie, nie naje się, ani ten, kto tylko je, nie słucha, nigdy nie będzie słuchał. Więc Jezus wskazuje w Ewangelii na dwie rzeczywistości. Pierwsze, trzeba słuchać, czyli używać tutaj ucha tego, co On mówi, prawda? I druga rzeczywistość, spożywać, czyli wsadzać do ust prawdziwy pokarm Jego ciała. Jezus nigdzie w Ewangelii nie mówi o spożywaniu Jego słowa. Mówi o słuchaniu. Prawda? Więc taka troszeczkę wyżej zadanie dla homo luterusów, żeby pokazali, gdzie Jezus mówi o spożywaniu Jego słowa. No i właśnie konkludując, to co jest prawdziwe, to znaczy, że jest prawdziwe, a nie przenośne znaczenie, jakieś symbole i tak dalej. Bo Jezus jest doskonałym homo sapiensem.
Nie jest homo luterusem. I jeśli się rozróżni te pojęcia, że spożywanie nie jest słuchaniem, a prawdziwe nie jest jakąś przenośnią, to wtedy dochodzimy do punktu, z którego łatwiej jest wyjść na pierwszy szczebel poznania i odkrycia tajemnicy Najświętszej Eucharystii. Prawda? Jeżeli tutaj jest problem właśnie na yy, pojęciowy, no to mamy problem ze zrozumieniem całego przesłania. Jezus nigdzie poza swoim ciałem nie mówi o spożywaniu czegoś, nie mówi o spożywaniu słowa. Poza tym dochodzimy tutaj do innego wniosku. Jak to jest właśnie, że Jezus cały czas mówi o spożywaniu, spożywa chleb, spożywa ciało moje, a Homo Luterus mówi, że to chodzi o słuchanie. <clears throat> No właśnie, to jest poziom Homo Luterusa. Mam nadzieję, że ta pierwsza lekcja <clears throat> i zwrócenie uwagi na znaczenie pojęć i, wytłumacze, i po wytłumaczeniu tych, znaczenia tych pojęć, że prawdziwe to jest o, ta torebka jest prawdziwa, widzicie ją? Ona jest prawdziwa. To nie jest jakaś duchowa torebka, jakieś znaczenie torebki, tylko to jest po prostu papierowy, szeleszczący woreczek. Prawda? Słyszycie to? To jest prawdziwe. Prawda? To nie jest jakaś wyimaginowana rzeczywistość, tylko prawdziwa. Prawda? No, mam nadzieję, że komuś to pomoże, to uporządkowanie pojęć, a już przede wszystkim Homo Luterusom. Pozdrawiam.